Siemaneczko, ja jestem Bugimen, a to jest pierwszy odcineczek. Yy, za chwilę wam powiem z czego. To będzie chyba... Będę nagrywać też coś poza Minecraftem. To będą chyba raczej nazwane, nie wiem, dziwne gry. <laughs> Pierwszą grą, jaką sobie będziemy grali, się grali, no na początku zagramy sobie w Q W O P. Jak sama nazwa mówi, gra się tutaj przyciskami Q W O P. Postaram się na początku przejść, nie wiem, pięć metrów. Zaczynamy. Już grałem na początku trochę. O, dwa metry. Jest dobrze. Uuu, cztery. Tak, mamy już pięć metrów. Już troszkę ćwiczyłem w tą grę. Nie! Widzieliście? Patrzcie na to. Nie, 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 nie. Widzieliście? Czekajcie, za chwilę coś pokażę. Co on tu ma? What? Przyjrzyjcie się na jego dupę. Co on tu ma? <laughs> What the fuck? Co to jest? Tak, idziemy na kolanach. O, o, o! Fuck. pięć metrów to rekord. Teraz siedem. Musimy dać radę siedem. Czy wy to widzicie? Co? Patrzcie! Tu, what? Nie, to jest dziwna gra. Kurwa. Trzeba to jakoś pobiec. Nie tak. O, dobrze, dobrze. Nawet dobrze. No, rusz się. O, mi wylatuje, what the fuck. Minus sześć metrów. Jak tu można na minus? No, początek tam dobrze szedł. No co się stało? Kurwa, nie pójdę. No czemu nie idę? No, cofam się albo idę. <laughs> Tak w tym. Idę czy nie idę? Idę? No chyba idę. Kurwa, szpagaty robisz, co za debil. Nie, tak dobrze było. Biegniemy. Nie pobiegliśmy zbyt dobrze. Wow. U.
Okej, jestem po chwili. Jak zawsze się ktoś musi wparować do pokoju. Oczywiście nic nie robiłem. Jedziemy od tego samego momentu. Aha, zapomniałem, którym to się grało. Tak, fajnie. Okej. Stand up. No, do przodu. Przodu. Nie do tyłu, do przodu. Nie. Nagram to jak nie... No. Boże! Minus je... No, bez jaj. Nie, jak to się chodzi? Kurw. Okej, jestem po chwili. <laughs> Znowu mi wbili do pokoju. Dobra, nieważne. Gramy. Nie ma to jak dobra pauza. No najwyżej jak było coś słychać, to się wytnie. Jak za późno ten. Dobrze, idź. Idź powoli. Powoli małymi krokami. Dojdzie do dziesięciu metrów, kończymy. Proszę, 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 nie wypierdol. Nie, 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 nie lagi, nie lagi, nie lagi. Powoli się ruszamy. Jesteśmy już na sześciu metrach prawie. Ty jakby pieprzy, to się wkurzę. Nie. O, mi wypadło. Co to jest za klawiatura? O, mi teraz tak spróbował pieprzyć. Mamy siedem metrów. U, u. Powolutku. No nie no. Dobrze było. A! Widzicie? Mamy dziesięć metrów! Mamy dziesięć metrów! Mamy dziesięć metrów! Za chwilę kończy. O, jest równe. Idziemy dalej. Idziemy. Idziemy. Pobijemy dziesięć metrów, jesteśmy dobrzy, idziemy. Tak. Idziemy. No, jeszcze trochę. Idziemy. Tak, no. Idź, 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 kur... Tylko nie wypitol. Bo będzie beka. dwanaście metrów. Dobrze. No więcej to pięć metrów przeszedłem. Teraz to już zrobiłem sobie rekord. Znowu mi wbili do pokoju. Trzeci raz. O lol. Nie ogarniam ich.
Co poradzić, jak tak wbijają do pokoju? Dobra, mamy już prawie czternaście metrów, idziemy dalej. Tak, okej, idziemy. Dobrze, czternaście metrów. Będą cycki, będzie pompa. Tu, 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 tu. Okej, idziemy. Do przodu. szesnaście metrów, dobijemy do dwudziestu. Idź, idź, człowieku. Hop. I noga, noga. Hop. Nie, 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 nie cofaj się.
Będą cycki, będzie
dwadzieścia metrów! Dobrze. To na dwudziestu.
pompa.
No, dwudziestu i prawie pół metra, prawie do dwudziestu jeden dopiliśmy.
Cycki.
Było bardzo dobrze. Dziękuję wam, że możliwe, że oglądaliście ten odcinek, ale nie wiem.
Pompa. Cycki.
Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki, że wam się spodobało, że wam się nie spodobało, o, o ile wam się nie spodobało, oczywiście mogło się nie spodobać, ale oczywiście wam się chyba raz się spodobało.
Pompa. Cycki.
No, no to mi nie pomijając, to też dawajcie łapki w górę.
Ops, ops, cycki, cycki.
No okej. Okay. Ja kończę.
Cycki.
To raczej będzie...
Ops.
Nie będę już tej gry chyba nagrywał. Jest taka tempa gra, że...
Cycki.
Ale emocje są, są emocje.
Ops.
Następnym razem chyba będziemy nagrywali yy, z dupy Marley Cruz.
Cycki.
Yy, nie wiem, czy, nie wiecie, o co jeszcze chodzi.
Pompa.
Zobaczycie w następnym odcinku z innych gier.
Cycki.
Tak więc ja kończę. Do zobaczenia.
Będą cycki, będzie pompa. Cycki. Pompa. Cycki.
Okej, ja kończę. Na razie. Dziękuję wam za oglądanie.